Czwartek, 15 września 2016, godzina 9:55, obiekt MS6, strona lewa. Widok na podporę numer 13, nad którą jest już ustrój nośny jezdni lewej. Pozostały do przesuwu już dwa takty i pojawia się przyczółek numer 14, do którego za 2 tygodnie powinien dotrzeć ustrój nośny jezdni lewej. W tle między podporą 13 a 12 widoczny awanbek ustroju nośnego jezdni prawej. Dwa takty, czyli 2 tygodnie opóźnienia w stosunku do jezdni lewej. Tak było cały czas, mniej więcej od początku budowy ustroju nośnego.